Zanim przejdziemy do filmiku, to krótkie wyjaśnienie. Jeśli myśleliście, że zapomnieliśmy o tym materiale, to tak, właśnie tak było. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądały nasze wyjazdy, zanim Niunia była z nami, to zapraszamy. Hello, wstaliśmy, mamy lany poniedziałek. <laughs> Dla kogoś był lany, dla mnie mniej. Mam kawkę. Mamy gotowe bułeczki na drogę, jedzonko i lecimy gdzie?
Na Stralsund.
Gdzieś, gdzie jest bardzo ładnie. <laughs> W każdym razie. Mamy jeszcze troszkę czasu. Idziemy sobie właśnie na U-Bahn. No i będziemy jechać Regio. Trzy godzinki?
Trzy i pół.
Trzy i pół godziny. <laughs> Teleportowaliśmy się do dwa tysiące czwartego roku.
Jesteśmy na miejscu.
Chce mi się spać. Spałam ostatnią godzinę podróży i jestem tak zaklejona. I jest tu zimno. I się za zimno ubrałam. Jest sześć stopni mniej niż u nas.
Mm.
Nie podoba mi się. Zaszło słońce i jest jakaś piździawa. A było tak ładnie. Jak oceniasz miejsce?
No, jest okej, tylko zimno, ale jeszcze nie byliśmy tam na centrum.
No, zimno, zimno. Trochę za lekko się ubraliśmy. Ale jeziorko ładne. W Berlinie sześć stopni więcej. I słońce. Ale chociaż ładna uliczka tutaj.
No.
To zamknięte w ogóle, jakby, nie wiem, jakieś miasto było opuszczone. Nic, nic nie ma otwartego. Chciałabym kupić sobie jakąś bluzę, ale widzę, że szanse są po prostu nikłe na kupienie czegokolwiek tutaj. I już jest mi obojętnie jaka, ważne, żeby była.
Tam jaka. Może koc damy radę ci kupić.
Może, no. Idźmy właśnie do jakiegoś bardziej turystycznego miejsca, w którym coś się dzieje i cokolwiek jest otwarte. Szanse na kupno bluzy nikłe. No ale chociaż jest ładnie. Znaczy, ładnie. Mogłoby być cieplej troszkę. Ale ogólnie woda ładna. Co tam szukasz?
Czy z Rügen pojedziemy też do Berlina?
Mały bąk, ale śmierdzi jak duży.
Cicho.
<laughs>
<laughs> Czuło się tak, że w sumie nie mamy co tutaj robić. Są tutaj tylko restauracje, przedział wiekowy pięćdziesiąt plus, zero jakichkolwiek otwartych sklepów, żeby kupić dla mnie coś do ubrania. Nie jesteśmy nawet głodni, żeby iść coś zjeść do restauracji, więc to jest bez sensu, bo jedliśmy bułki w drodze i mamy pełno jedzenia ze sobą. I nawet nie mam ochoty na nic, co tutaj jest, typu ryba i tak dalej, więc no nie wiem, co będziemy robić. Zastanawiamy się, czy jechać pół godziny dłużej do Rügen i później wracać cztery godziny do domu aż, co jest trochę, no długo. Ale no z jednej strony też bez sensu zaraz wracać już teraz do domu, bo jesteśmy tutaj może z godzinę, a już wieje nudą. No i tyle w temacie. Nasz plan wygląda następująco. Szukamy teraz jakiegoś transportu do Rügen, albo pociągiem, albo autobusem i jedziemy tam. Hello, mademoiselle.
Idziemy dalej.
Tutaj łódek ładnych mamy.
Tam nawet ktoś się chowa.
Się chowasz.
Myślałem, że mnie nie widzi.
<laughs> No aż <laughs> tutaj za słupem się schowaj. <laughs> Idźmy sobie na jakiś dworzec, który wygląda jak totalnie opuszczony. Delikatnie creepy. Bałabym się tutaj iść w nocy.
No.
Sama.
Tak wygląda ten.
Wow! Masakra. Wygląda jak opuszczony naprawdę.
No.
Tu mam piękny widok.
No ja wiem.
Ciebie. Wow.
Gesund und wir würden uns freuen, Sie bald wieder als Fahrgäste in der Ostdeutschen Eisenbahn begrüßen zu dürfen.
No. Odejdź.
A, tam, damy radę jakoś.
Zasnic.
Takim oto sposobem wylądowaliśmy na plaży. Jest trochę bardzo zimno <laughs> nawet, ale za to jest ładnie. No i jesteśmy <laughs> na Rügen.
Na Rügen.
Yy, tak wygląda, tutaj jest bardzo zimno, ale jest fajnie.
Rügen.
Za niedługo też myślę będziemy wracać,
Już jaki most tutaj, nie?
bo <laughs> mamy dosyć daleko. Aleks, ile mamy?
cztery godziny?
No, bardzo ładnie jest.
Wallah Krise, allen hilfst du ihnen hoch, aber selbst bleibst du liegen.
Ten most w ogóle jest taki jakby podwieszany i jak tak mocno wiatr wieje, to delikatnie się trzęsie. I tutaj mój lęk wysokości trochę, trochę mówi, że no, że jest lekko stresująco, ale jest pięknie. Stwierdziliśmy też z Aleksem, że może kiedyś tutaj razem wszyscy przyjedziemy na jakiś weekend, nie, Misio? Bo jest bardzo ładnie. Na spacerek. <laughs> Wow. Ile taki?
Tutaj masz czekoladę.
Ile kosztuje taki?
dwanaście dziewięćdziesiąt pięć od włączenia.
O kurde, lepiej tak.
Żeby nie spadł. <laughs> Jest tam u góry, takie w domu zrobimy sobie.
<laughs> Jaszczurki.
<laughs> Gdzieś te też idziemy, nie?
No. Pa, jakie to fajne.
No.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do.
No tutaj mamy piękne magnesy, wszystko fajnie, fajnie. Fischbrötchen. Wow.
Mm.
A teraz czas zjeść coś dobrego. Jedziemy do Portofino. <laughs> Niemieckie Portofino.
No i jesteśmy, włoska restauracja.
Chyba pizza będzie, nie?
Chyba będzie pizza.
Czy co myślisz?
Mm, pachnie pysznie. Co tam masz fajnego?
Jakąś Himbeere Fassbrause.
Okej, czyli lemoniadę.
Opa.
Uuu!
No, spróbuję.
No to proszę. I szmyk.
No nie, za bardzo.
<laughs> Smakuje, smak, smakuje jak trzy euro?
<laughs> Jak ten syrop z wodą. Jak wiesz, ten malinowy syrop, co też w sklepie możemy <laughs> kupić z wodą gazowaną.
Czy nie? No to prawda.
trzy euro? Dobra inwestycja.
<laughs> Dobrze, tylko jeden kupiliśmy.
No.
No cóż. Ale pachnie rybą. Ale my już pojedliśmy. Wow. Co tam w środku? Ten creepy trochę.
Co ci tam się stało? O kurde.
Zostałam zaatakowana.
Ech. Dasz sobie wyciągnąć to?
Kurde.
Czekaj. A. A.
O.
<laughs>
Znowu <laughs> dałam radę.
No.
Masakra.
No i fajne miejsce znaleźliśmy.
No, tylko ogólnie tutaj jest sześć, sześć stopni, a w Berlinie szesnaście. I ogólnie ubraliśmy się tak, jakby było szesnaście.
Ech.
I teraz marzniemy bardzo.
Duży błąd.
I jedyną bluzą, bluzę, jaką moglibyśmy kupić, to z napisem Rügen a la Converse. No i zrezygnowaliśmy i nie chcemy takiej bluzy.
Ale nie chcemy.
Wolimy marznąć.
No.
To rewelacja, kochanie. Tutaj są takie fajne miejsce do y, oglądania sobie, czy zachód słońca. Ojej. O Jezu, jak te wakacje. Żyje ktoś tutaj jeszcze? Czy wszystko umarło?
No. Każdy śpi. Bo mają święta.
Najedli się jak my. I śpią.